Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry. Tu Kasia Depa, a ty słuchasz podcastu Biżuteryjne Historie. Biżuteryjne Historie to pierwszy polski podcast o biżuterii i o jubilerskim świecie. Biżuteryjne Historie to historie i fakty o znanych markach jubilerskich, historie kamieni szlachetnych, a także mnóstwo praktycznej wiedzy, jak poznać dany kamień, co jest jego imitacją, a co nie, a także ile złota jest w złocie. Biżuteryjne Historie to także historie kobiet, które zapisały się na kartach historii jubilerskiego świata. Mamy lipiec, a jak lipiec to nie sposób nie wspomnieć o kolejnym kamieniu urodzinowym, o kamieniu urodzinowym lipca. Więc dzisiaj odcinek serii Kamienie urodzinowe. Lipcowym kamieniem urodzinowym jest król czerwieni, rubin. I dzisiaj w tym odcinku odkryjemy ten fascynujący kamień, odkryjemy jego historię, zanurzymy się w promienny świat najczerwieńszych, najpiękniejszych rubinów. Wspólnie odkryjemy intrygujące fakty na temat tego kamienia, poznamy także najsłynniejsze rubiny na świecie. Z rubinami mam takie szczególne skojarzenie, jeżeli chodzi jeszcze o popkulturę, jak rubinowe pantofelki Dorotki z Czarnoksiężnika z Krainy Oz. Ale o tym później. O co zatem chodzi z rubinem? Rubin to dość ciekawy kamień. Jego nazwa pochodzi od łacińskiego słowa ruber, który oznacza czerwony. Czerwony, kolor miłości, kolor namiętności. Rubiny od wieków urzekają ludzkość swoim głębokim czerwonym odcieniem i równie ciekawymi nie tyle co właściwościami, co powiązaniami, które człowiek połączył, biorąc pod uwagę to, jak bardzo czerwone są te kamienie, a jak tak istotna jest czerwień w życiu człowieka. Przed wprowadzeniem współczesnych wytycznych, jeżeli chodzi o identyfikację kamieni szlachetnych, ówczesna identyfikacja, to było kilka stuleci temu, generalnie opierała się na kolorze. Stąd też wszystkie czerwone kamienie szlachetne, w tym granaty i spinele, nazywano kiedyś rubinami. Następnie w historii zostały ustalone nowe wytyczne i zostało to dokładnie rozdzielone. W związku z tym jeden z największych rubinów, który jest no właściwie nie rubinów, jeden z największych kamieni, który w pewnym czasie w historii był nazywany rubinem, w rzeczywistości jest to czerwony spinel, a ten kamień jest w koronie brytyjskiej. Rubin jest korundem. Rubin i szafir to trochę jak bracia z jednej matki, a właściwie z jednej grupy minerałów, bo i rubin, i szafir to są korundy.
Korund jest drugim najtwardszym minerałem po diamencie. Jeżeli chodzi o rozróżnienie coś z rubinem, co szafirem, w tym przypadku kolor, barwa tego kamienia robi całą różnicę. Jeszcze raz, rubin jest korundem. Tym, co wyróżnia te rubiny, to jest właśnie uderzający czerwony kolor, który wynika z obecności pierwiastka, którym jest chrom. Im więcej chromu, tym bardziej intensywniejsza czerwień. W naturze ciężko jest znaleźć rubin, który ma masę powyżej 10 karatów. Co za tym idzie, takie rubiny mogą być o wiele więcej warte za karat niż diament o tej samej wielkości i jakości. Są też rubiny, które są poniżej 10 karatów, natomiast taką właściwie granicą, która jest dość istotna, jeżeli chodzi o zmianę wartości, jakby zmianę wartości kamienia, to są 3 karaty. Najpiękniejsze rubiny to są duże rubiny, najpiękniejsze rubiny to są niewygrzewane rubiny, ale o tym za chwilę. I najpiękniejsze rubiny to są te rubiny, które mają barwę czerwieni, tak zwaną barwę gołębiej krwi. Skąd się bierze w ogóle fascynacja tą czerwienią? Z tego, ile jest chromu w tym kamieniu, ponieważ wyższa zawartość chromu przekłada się na silniejsze, bardziej intensywniejsze wyrażenie tej czerwieni. Najbardziej pożądanym kolorem rubinu jest głęboka czerwień z nutą takiej niebieskości, tak zwana gołębia krew, ale rubiny są także w odcieni takim jak Barbie Pink, czy dość ciekawa i odważna magenta, czyli coś, co jest między czerwienią, różem a fioletem. Coś w ten deseń, bardziej takie odcienie różowatości. Natomiast rubin, czerwień, cały czas kręcimy się w odcieniach czerwieni. Jedną z ciekawych i unikalnych właściwości rubinów jest ich zdolność do fluorescencji w świetle ultrafioletowym, co oznacza, że pod wpływem światła UV, kiedy naświetlimy kamień światłem UV, może ten kamień zaświecić jaskrawo czerwonym kolorem, co dodaje takiej tajemniczości, takiego dość ciekawego uroku. Gdzie w praktyce możemy zobaczyć UV światło? Na dyskotekach. Pewnie kojarzysz, kiedy wychodzi się całym na biało na parkiet i nagle się świeci na niebiesko. To jeżeli masz pierścionek z rubinem, następnym razem zwróć uwagę, jak ten kamień zachowuje się właśnie na parkiecie. Myślę, że nie będzie tańczył kamień, ale możesz zobaczyć, jaka jest reakcja tego kamienia na światło UV. Wracając znów, dzięki temu stężonemu stężeniu chromu, zwiększonemu stężeniu chromu, widoczna jest fluorescencja rubinów po wystawieniu na działanie światła ultrafioletowego. Jeżeli jest wystarczająca ilość tego chromu, ta fluorescencja jest także zauważalna w świetle dziennym. To jest nie tak dość dokładnie zauważalne, tak od razu widoczne. To bardziej objawia się tym, że niektóre kamienie szlachetne, niektóre rubiny przejmują taki wyraźny blask. I ten charakterystyczny blask rubinów często jest uważany za piękną i dość cenną cechę rubinów. Najbardziej cenione rubiny charakteryzują się bogatą, żywą czerwienią. Rubiny są niezwykle trwałe, osiągają 9. stopień w 10-stopniowej skali Mohsa, wyżej jest tylko diament. Ta informacja jest dość ważna, jeżeli chcemy wybrać rubin jako biżuterię, jako kamień, który ma być w biżuterii codziennego użytku.
bo ta biżuteria wytrzyma codzienne użytkowanie. Rubiny były czczone na przestrzeni dziejów. To jest fascynująca historia, ponieważ te rubiny często kojarzone są z mocą i ochroną. Wiadomo, czerwień, moc, władza. Lipcowy kamień urodzinowy jest jednym z najbardziej znaczących historycznie kamieni szlachetnych. Był wspomniany w Biblii czterokrotnie. Był wspomniany w powiązaniu z takimi atrybutami jak piękność i mądrość. Jak dobrze pamiętam, to chyba w Księdze Wyjścia także arcykapłan Aaron nosił napierśnik z sardiusem, co jest starożytną nazwą rubinu. Starożytni wojownicy także wierzyli, że rubiny mogą ich uczynić niepokonanymi w bitwie. W starożytnych Indiach rubin nazywano królem kamieni szlachetnych ze względu na rzadkość występowania, na twardość, bo jak wcześniej już wspomniałam, ustępuje twardością jedynie diamentom, na piękno i na pozornie mistyczne moce. Historyczne zapisy sugerują, że rubiny były także przedmiotem handlu wzdłuż północnego szlaku jedwabnego w Chinach już 2 stulecia przed naszą erą. Rubin jest od dawna kojarzony z siłą życiową krwi. Jest symbolem mocy i młodzieńczej energii w indyjskiej biżuterii. W średniowiecznej Europie rubiny kojarzono z krwią Chrystusa, co sprawiało, że rubiny były pożądane i czyniło je popularnym wyborem, jeżeli chodzi o biżuterię religijną. Na przestrzeni dziejów także rubiny symbolizowały pasję, ochronę, dobrobyt. Często kojarzono je także z miłością i wierzono, że rozpalają romantyczne uczucia. Rubiny są także znane z tego, że symbolizują miłość, sukces, namiętność, uczciwość, obietnicę. Trochę dużo jak na jeden kamień. Natomiast, no, jakby to powiedzieć, wszystkie romantyczne uczucia można zawrzeć w tym pięknym rubinowym kolorze. I jeszcze jeżeli jest to w kształcie serca, to tym bardziej rubinowe serduszko, to jakby tutaj wszystkie romantyczne uczucia można zamknąć. Niektóre kultury postrzegają rubiny także jako symbol pokoju. Jako kamień, który rozprasza gniew, który promuje harmonię. W minionych stuleciach także wierzono, że kamień urodzinowy lipca może przewidzieć nieszczęście lub niebezpieczeństwa. To już uważam za grube, ale pozwólmy wierzyć wszystkim w to, co chcą. Inni znowu twierdzili, że rubin leczy choroby zapalne i łagodzi gniew. Myślę, że nawet i w dzisiejszych czasach to warto byłoby wziąć pod uwagę, bo niektórzy mogliby nosić nawet sznury rubinów na szyi. Ciekawe, czy byliby łagodniejsi. Rubiny przez to, że łączono z namiętnością, witalnością, z tą miłością, były też kojarzone z bijącym sercem, z kolorem naszej krwi. Rubiny też to są kamienie, które chętnie lubili członkowie rodzin królewskich, stąd też rubiny często zdobią korony i inne regalia. Członkowie rodzin królewskich z wielu kultur na całym świecie z dumą kolekcjonowali, nosili rubiny, aby odzwierciedlić swój elitarny status społeczny. Ta rzadkość i bogactwo naturalnych rubinów, tych kamieni szlachetnych, uczyniły z nich symbol bogactwa i władzy.
W całej Europie i Azji monarchowie i członkowie rodzin królewskich ozdabiali się rubinami w misternych koronach, zawsze uważana jest za kamień królów. Jak już wcześniej wspomniałam, jeden z największych kamieni, który miał być rubinem, okazało się po czasie, że jest spinelem, natomiast ta czerwień, władza, to wszystko się ciągle gdzieś przewija w historii jako kamień, który ma dać moc. Rubin jest nie tylko kamieniem urodzinowym lipca, ale także jest kamieniem, który tradycyjnie wręcza się z okazji 15. i 40. rocznicy ślubu. Gdzie występują zatem te piękne kamienie? Rubiny występują głównie w takich krajach jak Birma, Tajlandia, Sri Lanka i Madagaskar. Szczególnie cenne są rubiny z Birmy. Są wysoko cenione za wyjątkową barwę i za przejrzystość. Rubiny także można wytwarzać w laboratorium. Są na rynku dostępne syntetyczne rubiny. Tę praktykę zapoczątkowano na początku XX wieku. Syntetyczne rubiny mają taki sam skład chemiczny jak rubiny naturalne i są zdecydowanie tańsze. Rubiny syntetyczne wykorzystuje się nie tylko w biżuterii, ale także w zastosowaniach przemysłowych, takich jak zegarmistrzostwo czy technologia laserowa. Theodore Maiman wynalazł pierwszy na świecie laser, znany jako laser rubinowy w 1960 roku. I ten laser jest laserem pierwszej generacji, który był laserem półprzewodnikowym wykorzystującym kryształ rubinu. Jeżeli chodzi o kamienie syntetyczne, o syntetyczne rubiny, tutaj pierwsze najlepsze skojarzenie to są pierścionki PRL-owskie, takie duże landryny, czerwone, piękne, czerwono, czerwono-różowe, czerwono-fioletowe, fioletowo-różowe, różowo-czerwone, duże takie cukierki, takie duże kamienie, które być może wasze mamy, siostry, może wy same jednak wiem, że słuchają mnie różne pokolenia i nie chcę tutaj nikogo urazić, ale takie duże kamienie, czy duże czerwone kamienie znane z pierścionków z okresu PRL-u, to są właśnie syntetyczne rubiny najczęściej, syntetyczne korundy. I to są doskonałe przykłady tego, że rubin może mieć taką barwę i że jest to kamień przede wszystkim syntetyczny. Po wyczerpaniu tych wszystkich klasycznych kopalni birmańskich, region Mongkhusu, jak dobrze przeczytałam, w Myanmarze rozpoczął produkcję rubinów w latach 90. XX wieku. I choć te rubiny nie miały tak bogatego czerwonego odcienia tradycyjnych birmańskich rubinów, poddawano je w obróbce cieplnej w celu poprawy nasycenia i przejrzystości tych kamieni. Bo tutaj wchodzimy jeszcze w jeden temat, czyli poprawianie kamieni. Wiele rubinów poddaje się zabiegom poprawiającym kolor i ich przejrzystość. Obróbka cieplna rubinów jest obecnie powszechną praktyką. Niektóre z takich zabiegów mogą sprawić, że rubin będzie podatny bardziej na uszkodzenia podczas normalnego noszenia i pielęgnacji. Najpowszechniejszą obróbką kamieni rubinów jest obróbka cieplna. I ta obróbka cieplna może poprawić zarówno kolor, jak i usunąć wtrącenia. Niektóre rubiny poddaje się tak zwanemu procesowi wypełniania pęknięć, w którym po prostu wypełnia się pęknięcia i przez to się poprawia czystość, wygląd tego kamienia. Poprzez podgrzewanie rubinów niektóre kamienie na rynku mogą mieć też kolor rozproszony na powierzchni albo te pęknięcia wypełnione szkłem ołowiowym.
I te wszystkie metody poprawiania mają na celu co zrobić? Po prostu upiększyć, wyczyścić, sprawić, żeby ten kamień był bardziej intensywny, bardziej przejrzysty kolor miał, w ogóle kamień był sam w sobie przejrzysty. Istotne jest to, aby podczas zakupu rubinów dopytać się o informacje, które dotyczą obróbki takiego kamienia i co się tam wydarzyło, po prostu jak ten kamień był poprawiony. Dlatego zawsze przed zakupem zapytaj się, czy twój rubin został poddany obróbce, poddany procesowi poprawiania i jaką metodą. Jest na świecie taka instytucja, która nazywa się Federal Trade Commission i ona wymaga ujawniania zabiegów, które wpływają na postrzeganą wartość kamienia szlachetnego. Dlatego jak kupujemy kamienie szlachetne, kolorowe, to jeżeli mamy informację, że jest to kamień, na przykład rubin, to z założenia, stety lub nie, ale jest ogólnie przyjęta praktyka, że jest to naturalny, niepoprawiany rubin. No, dostęp takiego kamienia, wiadomo, w niższych kwotach, w niższych sumach jest niemożliwy. Zatem na 99% jest to kamień poprawiany. My mamy wiedzieć, w jaki sposób jest poprawiany. Rubiny, które mają raport z niezależnego laboratorium, który potwierdza brak dowodów na ciepło, na podgrzewanie, na wygrzewanie tego kamienia. Takie rubiny są o wiele więcej warte ze względu na swoją rzadkość, na to, że po prostu były niepoprawiane, niewygrzewane. Rubiny, które zostały wypełnione szkłem, są warte dużo mniej niż podgrzewane rubiny. Tu już wchodzimy w taką dość złożoną dyskusję na temat sposobów poprawiania. Nie jest niczym złym, że się kamień ma, który jest poprawiany i wypełniony szkłem, natomiast istotne jest, żeby wiedzieć o tym, że on jest po prostu wypełniony szkłem. To jest troszkę inna historia niż z diamentami. Jaki jest zatem najcenniejszy rubin, który został sprzedany? To rubin Sunrise. To prawie 26 karatów z Birmy. 26 karatów rubinu, który został sprzedany na aukcji w 2015 roku za ponad 30 milionów dolarów. 30 milionów dolarów za rubin. To był ustanowiony po raz pierwszy największy rekord, najwyższa cena, jaką kiedykolwiek zapłacono za rubin. Zapłacono za wyjątkową barwę i przejrzystość i to wszystko sprawia, że ten kamień jest po prostu mineralogicznym, gemologicznym cudem. Rubiny mają jeszcze jedną ciekawą taką cechę, a tą cechą jest asteryzm. To jest dość rzadka odmiana wykazująca zjawisko podobne do gwiazdy i znana jest jako właśnie asteryzm. To jest efekt spowodowany wtrąceniami rutylu, igieł rutylowych, które odbijają światło we wzór gwiazdy. Zazwyczaj z 6, ale czasem też są i 12-ramienne gwiazdy. 12 promieni jest. Najcenniejsze rubiny gwiaździste wykazują taką dość ostrą, wyraźną gwiazdę i głęboki kolor jakby między tymi promieniami, między ramionami tych gwiazd. Takim znanym kamieniem gwieździstym, rubinem gwieździstym jest kamień DeLong, który ma ponad 100 karatów. Wykazuje asteryzm, po którym Jak się oświetli ten kamień, widać po prostu na powierzchni tego rubinu wzór przypominający gwiazdę. I ten rubin można zobaczyć w Amerykańskim Muzeum Historii Naturalnej w Nowym Jorku. To jest część kolekcji tego muzeum. Rubiny są naprawdę jednym z najbardziej urzekających kamieni szlachetnych właśnie ze względu na ich głębokie czerwienie, na te odcienie czerwieni, na niezwykłą twardość i na taką właśnie fascynującą historię, gdyż do tej pory zajmują poczesne miejsce we współczesnej kulturze. Często pojawiają się w ekskluzywnych kolekcjach, w takich wyjątkowych kolekcjach high jewelry, w biżuterii na czerwonych dywanach. Gwiazdy takie jak Elizabeth Taylor, która była, przepraszam, bo już nie żyje, która była właścicielką słynnego naszyjnika z rubinami i diamentami, pomogły też ugruntować status rubinu jako symbol luksusu i elegancji. I jak dobrze pamiętam, to Pretty Woman w tym filmie Pretty Woman, Julia Roberts tam tutaj też zostały jej przytrzaśnięte palce, jak miała zakładany rubinowy naszyjnik. Jak już wcześniej wspomniałam o kolorze, podkreślam, kolor jest najważniejszym czynnikiem jakościowym, jeżeli chodzi o wybór rubinów. Najszlachetniejszy rubin ma czysty, żywo-czerwony kolor, taki lekko fioletowo-czerwony. Gdy kolor zdaje się zbyt pomarańczowy lub bardziej fioletowy, to jakość, nie chcę powiedzieć, że spada, ale to już nie jest tak bardzo super najlepszy, najbardziej jakościowo najcenniejszy rubin. Najwyższej jakości rubiny mają żywe nasycenie kolorów. Kolor także nie może być ani zbyt ciemny, ani zbyt jasny, aby był uważany za ten najwyższej jakości. Oczekiwane jest też to, że rubiny będą miały przynajmniej kilka inkluzji, ponieważ rubiny bez inkluzji są niezwykle rzadkie. Są tak rzadkie, że jeżeli mamy brak inkluzji, a dość atrakcyjną cenę, no to pomyślmy, czy to jest aby na pewno kamień naturalny. Bo brak inkluzji jest często oznaką, że jednak mamy do czynienia z nieprawdziwym rubinem. Wartość rubinu także zależy od tego, jak widoczne są te inkluzje. Oczywiście są inkluzje i inkluzje, które zmniejszają przejrzystość, które zmniejszają jasność, obniżają drastycznie wartość rubinu. Natomiast no, to jest matka natura, tak? Więc rubiny są po prostu różne. Nawet najlepsze kopalnie produkują materiał niskiej jakości. Pochodzenie rubinu nie jest gwarancją jego wartości ani jakości, czyli rubin z Birmy to jest jedno określenie, ale rubiny z Birmy są po prostu różnymi kamieniami. I wysokiej jakości rubiny mogą dzisiaj pochodzić z wielu krajów. Aby rubin wyglądał jak najlepiej, należy także go odpowiednio pielęgnować. Rubin należy czyścić ciepłą wodą z płynem do mycia naczyń bądź mydłem i z miękką szczoteczką. I mimo wszystko uważałabym z wystawieniem na działanie ostrych środków chemicznych, a także ekstremalnych zmian temperatury, które mogłyby uszkodzić kamień, czy w ogóle całą biżuterię, jeżeli mamy już kamień w biżuterii.
I to chyba tyle trochę już o tych rubinach, bo niezależnie od tego, czy chodzi o ich legendarny status, czy niesamowite historie kryjące się za niektórymi z najsłynniejszych rubinów, te klejnoty nadal olśniewają i mocno inspirują. Wracając na koniec do Dorotki. Podczas już na koniec Czarnoksiężnika z Krainy Oz, Glinda, dobra czarownica z północy, mówi Dorotce, że może wrócić do domu, stukając 3 razy obcasami swoich magicznych rubinowo-czerwonych pantofelków i powtarzając frazę „nie ma jak w domu”. Tym takim akcentem już na koniec jeszcze raz chciałabym podkreślić, że rubin jest niezwykle ciepłym, intensywnym, władczym takim kamieniem, jest kamieniem miłości. Ja bardzo lubię tą czerwoność i czerwień, taką intensywną, energetyczną tą czerwień rubinów. Bardzo dziękuję za wysłuchanie odcinka. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować podcastu i zostawić oceny. Dziękuję i do usłyszenia.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.